14 marca uczestniczyliśmy wraz z naszym radnym Sławomirem Nowickim w spotkaniu działkowców z władzami miasta i jesteśmy zdecydowani poprzeć posiadaczy działek w ich postulatach. Działki rekreacyjne muszą zostać wpisane do miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Nie możemy również dopuścić, żeby sąsiadujące obiekty spowodowały zalanie działek. Należy również poprawić meliorację.
Dzień dobry mieszkańcy, witamy Was wszystkich. Spotykamy się dzisiaj przy ulicy Mazowieckiej, przy rodzinnych ogródkach działkowych. Jest zebranie działkowców w sprawie miejskiego zagospodarowania przestrzennego ulicy Krzywej. Co wyniknie, co się stanie, zobaczymy po spotkaniu. Co Pani oczekuje po dzisiejszym spotkaniu, po dzisiejszym odszkodowaniu?
Przynajmniej jednego odszkodowania, bo tam jest altanka postawiona i gdzieśmy z mężem zainwestowali i teraz by wszystko po prostu poszło na marne. Choć przynajmniej tyle, bo ja rozumiem, że są mieszkania potrzebne dla mieszkańców, dla młodego pokolenia, ale te działki, które są trochę, przynajmniej jest, no jakieś pieniądze są.
Mhm. No to jest dużo pracy włożonej w tą działkę, tak?
Tak, tak.
Dużo, dużo pracy finansowej, dużo pracy fizycznej, ale też bardzo dużo zadowolenia, tak?
No bardzo dużo zadowolenia, miło się na tą działkę jeździło. No ale jak z tego, co słyszymy, ogromna szkoda przede wszystkim tych pieniędzy zainwestowanych, bo jest drożyzna, coraz nie spodziewamy się jeszcze wyższej tej ceny na wszystkie artykuły, coraz będzie nam się pewnie gorzej żyło, a tutaj tak za darmo oddać zupełnie to, co się zainwestowało, byłoby szkoda.
I jest ogromna szkoda. A czy uważa Pani, że można by było jeszcze coś zmienić? Bo chyba nie wszystko jeszcze jest stracone. Możemy jeszcze powalczyć.
Myślę, że miejsca, no myślę, że miejsca pewnie się by znalazły dla mieszkańców Świnoujścia, którzy jeszcze mieszkań nie mają.
Mhm.
To myślę, że by się znalazło.
Mieszkania mieszkaniami, ale na przykład jakieś inne miejsce na działki. Myśli Pani, że jeszcze miasto Świnoujście jest w stanie coś dać dla swoich mieszkańców, coś dać? Działkę.
No myślę, że na pewno, jeżeli z brzegu lasów mamy ich pełno, przygotować miejsce na domki.
Można jeszcze coś wygospodarować.
Tak, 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 tak.
Dziękujemy Pani.
Super.
Mamy pytanie, czego Pan oczekuje po dzisiejszym spotkaniu, czego Pan nie chce, co Pan chce, jakie są Pana odczucia?
Nie chcę, żeby tu powstała jakaś budowa, bo mam działkę dla rekreacji. Tyle lat przepracowałem w Świnoujściu i chcę teraz wypoczywać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Grupa Morska TV. Dzień dobry, spotykamy się tutaj przed Ogródkami działkowymi z zapytaniem. Wszyscy pędzą na spotkanie. Co Państwo oczekujecie po dzisiejszym spotkaniu?
No oczekujemy, że będzie na naszą korzyść, że jednak działki zostaną, bo są potrzebne.
Działki są bardzo potrzebne.
Oczywiście. Dużo ludzi wypoczywa tutaj, porządek na razie jest, wszystko gra, także...
Żeby było jak jest.
Żeby było jak jest. I dla emeryta, dla osoby starszej to jest bardzo potrzebne, tak? Kawałek zielonego.
I dla dzieci też.
I dla dzieci też, oczywiście.
Jest dużo dzieci, więc na pewno potrzebne. To nie ma co. No.
Tylko co niektórzy powiedzieli, że emeryci to powinni być 2 metry pod ziemią.
Nie, nie, to jest absolutna bzdura, w ogóle nie słuchamy takich osób. Dziękujemy bardzo.
Grupa Morska TV, witam serdecznie. Czego pan się spodziewa po dzisiejszym spotkaniu tutaj u nas?
No na pewno dobrego rezultatu, nie?
A co by było dla pana dobrym rezultatem?
Proszę?
Co by dla pana było dobrym rezultatem?
No jak, bo po prostu, żeby nie zabrali tych działek. No.
Dokładnie, my mieszkańcy uważamy, że te działki powinny zostać działkami, natomiast jeżeli ktoś chce sobie budować zrobić jakąś inwestycję budowlaną, na pewno nie powinien robić tego w tym miejscu. Co pan o tym sądzi?
Cześć, cześć.
No na pewno nie. A jeszcze to jest teren podmokły, można powiedzieć, nie?
Grupa Morska TV, głos młodego pokolenia w sprawie działek. Okazuje się, że nie tylko seniorzy, osoby w wieku 40+ mają działki, ale także młodzi ludzie. Co myślicie o tym wszystkim?
Myślę, że to jest okropny pomysł. Należałoby...
Konsultacje?
Przede wszystkim ludzie dużo inwestują w te działki swoje. To dla niektórych jest jedyna forma wyjścia na zewnątrz.
Szczególnie dla tych, którzy mieszkają w blokach, na pewno.
Dokładnie, tak jak my, nie mamy nawet balkonu, więc opcja działki z małym dzieckiem jest dla nas czymś cudownym.
Kawałek zielonego się przydaje.
Poza tym dziecko może widzieć, jak coś rośnie, być bliżej natury i świeżego powietrza.
Mhm.
Przede wszystkim myślę, że te działki też są jakimiś takimi płucami Świnoujścia naszego.
Pewnie, że tak kawałek zieleni został.
Zielone tereny są bardzo ważne. I tak, myślę, że ktoś się za to weźmie w końcu.
Fajnie. Dziękujemy. Dziękujemy bardzo. Miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok.
Dzięki wielkie.
Te platformiarze się powieszali i tylko, aby tych ludzi udręczyć.
Działki są najważniejsze, tak? Przecież nie można całego życia spędzić.
Chodzić wolno.
Ale nie ma już miejsca.
Wolno wchodzić, ale już nie ma miejsca.
Aha, no dobrze, wchodzę.
30 parę lat na zewnątrz. I teraz niech ten tam nie ma, ale chociaż człowiek se przyjedzie posiedzieć latem.
Oczywiście, że tak.
Grupa Morska TV, chciałem się dowiedzieć, czego pani oczekuje po dzisiejszym zebraniu?
Chodzi za bardzo, mi się wydaje, że to jest jakaś kiełbasa wyborcza i nic więcej. Po prostu.
Tak pani uważa?
Ja tak uważam, oczywiście. Nawet nie wiem, widzi pan, kto tam w prezydium siedzi, Bo jest taki tłok, że wejść nie można. No, a tutaj to nie za wiele człowiek usłyszy nawet.
Inaczej, czy ma pani tutaj w tym rejonie działkę?
Mam na Kotwicy.
Jasne. Czy chciałaby się pani tej działki pozbyć?
No na pewno nie.
No właśnie. Czy chciałaby pani, aby ta działka została w takim stanie, w jakim jest?
Tak, oczywiście, że bym chciała. Na pewno to jest moje marzenie.
Czyli oczywiście, dokładnie, nie tylko pani, myślę, że tutaj też są i osoby, tu większość osób tak jest, tak jest.
No co ja mam robić? Tu jest większość takich. No przecież to wszyscy praktycznie, oczywiście.
Czyli wszyscy chcieliby po prostu, żeby te działki były takie, jakie są i żeby ta sytuacja była niezmieniona.
Tak, żeby zostało? Oczywiście, że tak.
Dziękuję bardzo.
O, to jest najważniejsze.
Wszystko, tak.
Chciałam po prostu powiedzieć do Was, kochani, że najpierw naszym zwyczajem odśpiewajmy nasz hymn działkowy, więc bardzo proszę o powstanie.
Grupa Morska TV, Tomasz Maślanka, witam pana. Czego pan oczekuje po dzisiejszym zebraniu?
Mam 90 lat, ja chciałbym tylko, żeby nam tych działek nie zabrali. Ja tak myślę, wie pan, ja wolę być na działce niż w domu.
Nie przewiduję, znam atmosferę podejścia władzy samorządowej w Świnoujściu, nie przewiduję wam kłopotów, dlatego że zawsze słychać życzliwość władzy wobec ogrodów. Ale jak to mówią, strzeżonego Paweł strzeże. Musicie na etapie planowania przypilnować. Jeżeli będzie coś nie tak, trzeba się z zarządami porozumiewać i to proponuję. Każdy ma prawo złożyć zastrzeżenia i uwagi. I im więcej tych uwag będzie i będzie to stanowisko zgodne, tym większa szansa uratowania, gdyby były zakusy na likwidację. Więc nie zostawiajcie tego tylko na barki zarządów, i że ktoś to załatwi. Każdy musi się zainteresować, czy sąsiad nie urządza basenu na strychu, który później zaleje całą kamienicę.
A jaka kolej ma iść? Jaka kolej ma iść?
No ta do Berlina, połączona tutaj jak to jest przy 11 listopada aż do Berlina, ale będzie szło po pasie granicy.
Po pasie granicznym już. Grupa Morska TV, jak po dzisiejszym spotkaniu? Czuje się pan bezpieczny? Wiemy, o co chodzi? Wiemy, na czym to wszystko polega?
Tak, czuję się spokojniejszy i myślę, że ogrody działkowe pozostaną, że to po prostu dotyczy większych miejscowości i większych.
Czyli możemy być spokojni.
Myślę, że tak, myślę, że tak.
Cieszę się bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Przyszła Rada Miasta musi zabezpieczyć interesy działkowców, a dopiero w następnej kolejności rozpatrywać interesy pozostałych osób. Ogromne zainteresowanie działkowców i wielkie obawy przed odebraniem miejsca wypoczynku i rekreacji utwierdziło nas w tym, że Rada Miasta w następnej kadencji musi tak jak do tej pory pilnować bezpieczeństwa mieszkańców w okresie jesieni życia.
Dzień dobry bardzo, Grupa Morska TV.
Nie zawiedziemy Państwa.
Rozmawiamy z panią.
Teresa Napiórkowska, prezes ogrodu Granica, proszę pani. I chciałam powiedzieć, że jestem prezesem Kolegium Prezesów naszych ogrodów działkowych, których mamy w Świnoujściu 9. W tej chwili.
Bardzo dużo, bardzo dużo.
Tak.
Jesteśmy na gorąco po dzisiejszym spotkaniu działkowców. Czy mogłaby nam pani powiedzieć, jakie są pani odczucia po tym zebraniu? Czy mieszkańcy, czy działkowcy wyszli z tego spotkania spokojni, bezpieczni, że działki będą mieli i dalej będą mogli korzystać rekreacyjnie na nich?
Powiedziałabym tak, że myślę, że częściowo ludzie zostali uspokojeni, bo bardzo dużo do nas przychodzi, tak, pytać, o co chodzi z tym całym zagospodarowaniem przestrzennym. To jest tak, że ludzie nie zawsze wiedzą, prawda, jak to się ma w stosunku do ich działek. Myślę, że zostali częściowo uspokojeni, tak? Ale najważniejsze to będzie wtedy, kiedy zobaczą zapis, proszę pani, że my jesteśmy ogrodami dla naszego miasta, jesteśmy po prostu ogrodami działkowymi. Mam nadzieję właśnie, że działkowcy, my bardzo się staramy, żeby im po prostu zagwarantować to bezpieczeństwo i żeby mieli spokój, jak to mówią, na jesień życia. Nasz ogród jest najstarszym ogrodem w Świnoujściu, istnieje 60 lat. Proszę sobie wyobrazić teraz wyrzucić kogoś, kto ma działkę 60 lat.
No to jest ogromna tragedia dla wszystkich, tak?
To jest dla wszystkich ogromna tragedia. Tym bardziej, że bardzo często spotykamy się z taką opinią, że my nie chcemy iść na plażę w ten zgiełk, w ten szum. My pójdziemy sobie na plażę zimą, kiedy jest cicho, spokojnie, a latem chcemy siedzieć na działkach.
Dokładnie tak. Chcemy siedzieć na działkach, chcemy mieć swoją marchewkę, swoją sałatę, niekoniecznie kupować wszystko z supermarketu.
No muszę pani powiedzieć, że w tej chwili jest takie hasło naszego związku, naszego Polskiego Związku Działkowców, że od trawnika przechodzimy do warzywnika.
Fantastycznie.
I bardzo, bardzo, bardzo to zachęca ludzi, te wysokie grządki, te swoje owoce. No nie da się ukryć, że ten owoc inaczej smakuje.
Inaczej smakuje, ale ogródki działkowe to też jest Bardzo fajna rzecz dla małych dzieci, ogólnie dla dzieci, tak?
Teraz jest taka tendencja, że biorą rodziny z małymi dziećmi, dlatego że tam dzieci się bawią, tam mają odpoczynek, tam mama nie musi biegać za nim, prawda?
Tak.
Tak jakby choć po placu zabaw.
A czy pani zauważyła, że ogrody działkowe mają osoby starsze, ale czy na przykład młodzi, młode pokolenie, nie wiem, osoby 30-40 lat, czy też są zainteresowane uprawianiem działki?
Tak, proszę pani, właśnie to mówiłam przed chwilą, że od czasów chyba pandemii bardzo właśnie dużo osób przychodzi, bo chce temu dziecku wyhodować na przykład swoją marchewkę.
Okej, i żeby dziecko się też bezpiecznie bawiło.
Oczywiście, żeby się bezpiecznie...
Czyli ogródki działkowe muszą zostać, muszą funkcjonować i nie pozwolimy na to, żeby coś się zmieniło.
Proszę pani, pani jeszcze jest młodą osobą i tutaj państwo jesteście młodymi ludźmi. Ja chciałam państwu powiedzieć, że te ogrody, które powstawały, to one powstawały, droga pani, dlatego, że w Świnoujściu nie było jedzenia. No, nie było warzyw, nie było owoców. Także ja na przykład, mój ogród ma takie opracowanie przez pewnego działkowca i jak w pierwszym roku kształtowały się zbiory na ogrodzie, a ogród powstał w 63 roku.
No to historia już.
Historia to jest historia, jakby się ktoś zainteresował tak naprawdę, to naprawdę z przyjemnością można posłuchać naszych różnych takich historii, które się tam działy. Muszę też powiedzieć Państwu, że tak jak tutaj na tym spotkaniu teraz było tylu przedstawicieli naszej rady, prawda, naszych władz, to powiem Państwu, że jest mi trochę przykro. Dlatego, że my zwykle na ręce przewodniczącej Rady Miasta wysyłamy zaproszenia. Rzadko kto przychodzi. Teraz no, jest czas kampanii. Ja tu starałam się, nie wiem, czy mi się udało zapanować nad tym, żeby to nie była kampania wyborcza, tylko żeby to było takie naprawdę spotkanie. A czas nagli, bo tak jak pani wie, do 25 roku trzeba to opracować.
A czas nagli. Tak.
To jest mało czasu jak na takie poważne rzeczy.
Tak. To jest bardzo mało czasu. Tak, tak, tak. Ale działkowców było bardzo dużo. Naszym gościem była pani Teresa Napiórkowska, organizator dzisiejszego spotkania.
Może dodam, że organizatorami tego spotkania było Kolegium Prezesów Ogrodów Świnoujskich.
Sławku, jako samorządowiec po dzisiejszym spotkaniu, jakie ty wyciągasz z tego wnioski? Było bardzo dużo działkowców. Co o tym wszystkim myślisz? Jak to widzisz?
Wydaje mi się, że nie możemy pominąć faktu, że ci ludzie, niektórzy nawet z łzami w oczach, po prostu chcą tych działek, oni z tego żyją. I ja dzisiaj wyciągam wnioski, że na pewno wszyscy, którzy byli, którzy mają aspiracje funkcjonowania w przyszłej Radzie i kto będzie prezydentem, nie pozwoli na to, aby te działki im zostały zabrane, aby zostały wpisane w planie przestrzennego zagospodarowania.